Sentymentalna podróż rodzica i dobra zabawa dla dziecka to wszystko jest możliwe w jednej książce, a właściwie chyba w 7 albo 8. A skąd te liczby, to Wam wyjaśnię za chwilę. Dzisiaj mam dla Was książkę, właściwie książki, które królują na mojej półce od kilku lat. To nie jest nowość. Nawet nie można powiedzieć o tym, żeby to parę lat temu była nowość, ponieważ to jest reedycja książek, które ja jako dziecko kochałam, a teraz kochają je moje dzieci. I myślę, że to jest świetny pomysł na to, jak powrócić do swoich doświadczeń dziecięcych z jednej strony, a z drugiej strony też pokazać dziecku i sobie samemu chyba też, że pewne książki się nigdy nie starzeją. A co to jest za seria? Moja ulubiona. Poczytaj mi, mamo. Jak byłam mała, te książki <laughs> wyglądały zdecydowanie inaczej. To były takie malutkie, śmieszne książeczki, wydawane na dramatycznym często papierze, ale nie to się liczyło. Liczyła się ich wartość, liczyła się treść i to, że można było za w sumie niewielkie pieniądze, jak na tamten czas, kupić coś dla swojego dziecka, co miało bardzo dużą wartość. Ja z ogromnym sentymentem wspominam te treści. Te treści kształtowały moją wrażliwość w tamtym czasie i mówię to nie bez przyczyny, bo z jednej strony to są fantastyczne historie, które opowiadają o wielu problemach, jakie mają dzieci, z jakimi się muszą stykać dzieci, z jakimi muszą sobie radzić dzieci, a z drugiej strony one są pięknie zaaranżowane, bo ilustracje do tych książek robiły takie tuzy polskiej ilustracji i polskiej historii, na przykład plakatu, jak Lutczyn, czyli tę kreskę, tą wrażliwość od razu można było sobie wykształcić. Ja opowiem Wam, ile jest tych tomów? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Z tego 8 to książki, które są reedycją. One są po prostu wprost przeniesione tutaj do tych książek. Te wszystkie malutkie zeszyciki, które pamiętacie, są tutaj zebrane. Pamiętacie albo i nie, mam nadzieję, że pamiętacie. Zebrane tutaj w tak pięknie oprawione książki. A oprócz tego jest jeszcze książka dodatkowa, Księga dziewiąta. To jest Poczytaj mi, mamo jeszcze raz. I to jest taka próba ożywienia tego ducha na nowo. To są bardzo współczesne historie, które próbują zdiagnozować obecne problemy nastolatków, a właściwie starszych dzieci, bo to są dzieci takie najczęściej na przełomie przedszkola i pierwszej klasy podstawówki. Te wszystkie historie, które są zawarte w tych książkach, są naprawdę bardzo, bardzo aktualne. Moim zdaniem w ogóle się nie postarzały, chociaż w książce Babcia też człowiek musiałam <laughs> dzieciom tłumaczyć, czym był bar mleczny i czym był pawilon, że to <laughs> był taki ówczesny supermarket i że wcale nie tak łatwo było dostać wszystkie potrzebne rzeczy, które babcia chciała, żeby młodzież kupiła. Dlaczego tak wyglądały siatki, a nie inaczej, dlaczego chodziło się z siatką po zakupy. To też był ten temat, który przerobiłam z moimi dziećmi, bo one też nie do końca rozumiały, o co chodzi właśnie w tej książce. No i chińskie kredki, które pojawiają się we wspaniałym opowiadaniu Małgorzaty Musierowicz. No jak sobie przejrzycie listę autorów, których książki, właściwie opowiadania można przeczytać w tych książkach, no to rzeczywiście robią wrażenie, bo to jest od Juliana Tuwima po Małgorzatę Musierowicz. W tej najnowszej książce to jest na przykład Grzegorz Kasdepke, który jest takim moim zdaniem niekwestionowanym liderem, jeżeli chodzi o pisanie polskich książek dla dzieci. Bardzo podoba mi się ta seria, bo z jednej strony dla mnie to było taki powrót do przeszłości, powrót do tego, co miałam kiedyś. Ja miałam bardzo wiele tych książek, niestety one nie przetrwały do <laughs> dzisiejszych czasów z różnych powodów. Taka też była moda, że często przekazywało się dalej te książki, albo dawało się do biblioteki, albo młodszemu kuzynostwu, a poza tym one były drukowane na takim papierze, że on często nie przetrwał próby czasu, bo te książki były przeze mnie przynajmniej zaczytywane. Ja zamęczałam najpierw otoczenie, żeby mi czytało, potem sama je czytałam, więc no, nie było już czego ratować. Ale to, że te książki są wprost przeniesione i jakby wykorzystana jest dokładnie ta matryca, która była, dokładnie ten sam layout, ja po prostu z wielką przyjemnością odkrywałam i mówiłam, o, tego nie miałam, a to miałam, to lubiłam bardzo czytać. Znalazłam też książkę, którą, <laughs> to jest śmieszne i ja dzisiaj do tych wspomnień się uśmiecham tak z sentymentem, książkę Malowany ul Adama Bahdaja, którą nagrałam na kasetę. Do dziś pamiętam, jak nagrywałam, jak czytam to opowiadanie. Ta kaseta niestety gdzieś zaginęła, ale do dzisiaj pamiętam ten moment. Miałam taki śmieszny magnetofon, na którym nagrywałam z bratem różne dziwne audycje. No i między innymi czytaliśmy też książki. Dla mnie to było, dla mnie w ogóle ta cała seria to jest taka ogromna podróż sentymentalna i myślę, że to, że mam taki emocjonalny stosunek do tych książek, sprawiło, że moje dzieci też je bardzo lubią. W pewnym momencie to była główna lektura dominująca nam wieczory. Codziennie wieczorem dzieci nie wyobrażały sobie, żeby zasnąć, nie przeczytawszy albo nie wysłuchawszy bardziej dwóch albo trzech opowiadań z tego zbioru. Poczytaj mi, mamo. Myślę, że Nasza księgarnia podjęła bardzo dobrą decyzję, podejmując się reedycji tych książek. Je można kupić tą serię w takim formacie, można też kupić w takim bardziej zbliżonym do oryginalnego, bo te książki oryginalnie były bardziej w takim formacie kwadratowym. Były nieco mniejsze i miały jakby bardziej trochę takie ścięte górę i dół, co też widać na przykład po ilustracjach. Jak sobie zobaczycie, no to one są właśnie wszystkie projektowane tak bardziej na planie kwadratu. To też była książka, którą lubiłam, Dom. <laughs> Tutaj właściwie którą stronę bym nie otworzyła, to jestem w stanie odtworzyć jakieś dobre wspomnienie związane z tym opowiadaniem. Także no, tym bardziej. Nawet jeżeli nie macie takich wspomnień jak ja, to myślę, że ta seria jest no, takim miłym jakby dowodem na to, że nie wszystko to, co powstało dla dzieci w epoce PRL-u, a właściwie bardzo wiele rzeczy, które powstały dla dzieci w epoce PRL-u, jest warte zachowania, jest warte przypomnienia i to jest bardzo dobry przykład takiego polskiego designu, jeżeli chodzi o literaturę dziecięcą. Więc z jednej strony taka wartość, jeżeli chodzi o wkład w kulturę, wkład w polskie biblioteczki, a z drugiej strony myślę, że świetna baza do tego, żeby wspólnie czytać książki z dzieckiem. Nieważne ile dziecko ma lat, bo może mieć 2 latka i dopiero zaczynacie wspólną przygodę z czytaniem, no to to jest świetny jakby start i taka baza do tego, żeby rozpocząć. A oprócz tego, jeżeli macie starsze dziecko, no to ja myślę, że to jest również świetna lektura, bo tutaj są poruszane takie problemy, na przykład jak młodsze rodzeństwo w opowiadaniu Co mam, czy o strach. Uwielbiam opowiadanie Boję się Małgorzaty Musierowicz, bo ja też bardzo mocno odnajdywałam się w tym opowiadaniu. Jest też takie opowiadanie o chłopcu, który ma młodszego brata i nie może go znieść. <laughs> O tym, co się dzieje, jak to młodsze rodzeństwo chcielibyśmy, żeby było zastąpione przez psa. Też możemy znaleźć taką historyjkę w całym tym cyklu. Poczytaj mi, mamo. Ja mam akurat tutaj księgę piątą, ale tutaj za mną wszystkie, które się ukazały, <laughs> bo ja bardzo lubię te książki. Więc polecam Wam bardzo serdecznie, jeżeli szukacie lektury, która wypełni Wam czas z Waszym dzieckiem, a dla Was będzie taką miłą, sentymentalną podróżą. Myślę, że te książki są świetne. Bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście ze mną, że subskrybujecie mój kanał. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to przypominam, to jest ten taki mały dzwoneczek pod tym filmem, który pozwoli Wam otrzymywać informacje, że właśnie coś opublikowałam. Dzięki temu będziecie pierwsi i będziecie na bieżąco. Oprócz tego zapraszam Was na mojego Facebooka, na Instagram, no i niedługo będzie można też słuchać tych wszystkich filmów w formie podcastów. Dam na pewno znać. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia.